Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku no, mamy, jesteśmy na mojej wiosce. Ostatni odcinek był niewypęd, nagrywałem, ale nie wyszedł. Nie chciałem się coś tu przeczytać, inne tam pierdoły, kurde, sorry za lagi takie. Takie mamy domki, tam jest domek Barcia. To jest sobie pierwszy, znaleźliśmy wioskę w tamtym odcinku, tylko nie mogę, no nie dałem rady go wstawić. Dobra. I w dzisiejszym odcinku, w następnym odcinku pójdziemy do cave'a. Miałem w tym iść, ale tu nie ma cave'ów, ja wtedy poszukam cave'ów na następny odcinek. Przygotowany jestem troszeczkę, to stawię te rzeczy, które miałem być na cave'a, w sumie tylko pochodnie. A pochodni trochę użyjemy jeszcze tutaj, do domku. Mam ciemno troszkę. I musimy ten domek troszeczkę powiększyć, mam za mały. Mówię, dobra, to co robimy? Niszczymy tą ścianę. I jak tu ten domek zrobić? Mm. Ja mam taki malutki pomysł w głowie. Tylko tą część płotków zniszczymy. Hmm. A tą ścianę trzeba. No dobra, tą ścianę do... zniszczymy do końca już. Kurde, siekierka mi padła. Patyki, o kurde, nie mam kamienia. W skrzynce nie będzie. Jest idealnie trzy. Mhm. Cholerka, no możesz mnie nie posuwać? Kurde, debil, debil, kilof skraftowałem. Miałem robić sekierkę, no debilem jestem. <laughs> Cholera, muszę się teraz znaleźć gdzieś kobla wykopać sobie. Troszeczkę piasku jest. Dobra. Kurde. Idziemy teraz robić domek. Ale kurde, dawno się tak nie cieszyłem. Ostatni raz się tak cieszyłem to chyba na Barciowicach. Nie wiem, czy miałem jakieś odcinki z Barciowic. Tam na tym starym kanale, gdzie dostałem bana. Kurde, jest. Mhm. No odsuń się, no bo ci strz...
I robisz wypad stąd. Denerwował nie będzie frajer. Mm, kurde. Te drewienko im zostawię. Tu mamy z jakiego brzozowego? Tak. To muszę pozamieniać. Dobra, więc... To jest dobra, na razie zrobię akacjowego, tu potem będziemy dokończali. I tu musi być ściana. Tu będzie wejście. Mhm. Tu będzie taki malutki balkonik. Znaczy balkonik, tarasik. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Daj, muszę jeszcze miejsce na okno to zrobić. Już to powoli jakoś wyglądać zaczyna na razie. Teraz troszeczkę muszę kamienia też nazbierać więcej. Stary Stefan. O. Tu, będziemy, tu mamy zejście. Tu. Troszeczkę kamienia potrzebujemy tylko. Żebym widział, ile go mam, to damy go tu. Cyk, niszczymy. Dobra. Mamy już. Yy, teraz tu mam pomysł, będę musiał więcej akacjowych dech wziąć. Nie, tu tak ma zostać. Dech. Yy, w sumie kłód będę potrzebował więcej. Tu o tak. Oho. Tu pyku, pyku, na pyku, pyku. Troszeczkę się w ziemi zrównać. Kurde, lagi troszeczkę, sorry widzowie za lagi.
Mm. Trzy. Bo tu muszę ile muszę mieć tam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tylko drewno trzeba, trzy drzewo trzeba ściąć. Dobra. Niestety nie wiem, co mi tu za problem. Muszę zrównać trochę więcej terenu, będę musiał. Jak zrównam, to będziemy kontynuowali budowę domku. I już. Dobra, drzewo ścięte, teraz jeszcze zdążę tutaj też zrównać tu ziemi trochę, aby to jakoś też wy... <clears throat> Sorry, żeby tak wyglądało troszeczkę lepiej. Dobra. Ile tam było? Osiem chyba. Raz. Raz. Kurde, z tą trawskiem zasrałem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze, kurde, łopata mi strzeliła. Mm. I tu, kurde. Teraz tu do końca. Sus. Mm. Nie wytrzymam zaraz. Dobra, o, noc idzie już. Czekajcie, tylko się kimnę, żebym nie zginął. Mm. Dobra, ja idę lać. Już jest noc, e, dzień. Noc przetrwana. Wątpię, że mi kamienia starczy. Tu. Cholera. Ta trawa jest denerwująca, co nie, widzowie?
Aha, to jeszcze. Hopa. Kurde, o. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zabrakło idealnie pięciu jeszcze. Dobra, za chwilę to dorobimy. Dobra, trzeba się teraz zabrać powoli za chałupę. Dobra, na razie też na razie brzydko wygląda, to trzeba zniszczyć. Kurde. O. Kurde, ale to będzie fajny dom, domek. To robimy. A. Wejście będzie tu. Jest git. No i to nie będzie takie skośne, nie, nie, nie. Dobra, widzę, poczekaj, jak to pokażę, pokażę wam już, jak to zniszczę. Jak widzicie, już to tak wygląda. Ładnie. Tylko wejście niesymetrycznie mam, ale dobra. Trzeba też porobić wnęki na okna. Mm. Tak to sobie planowałem. Nawet ładnie to wyszło. Jeszcze tylko dach. Tylko dach zbudować. Robimy te. O.
A ja nagrywam, sorry, że zapomniałem się, sorry. Cholera. Tak się zamyśliłem, zamyśliłem, aż zapomniałem, że nagrywam. Dobra, budujemy. Póki co musimy to skończyć. Dobra, idę zobaczyć, jak skończę dach i finito. Widzowie, no już domek jest skończony, wreszcie trzeba okna powstawiać. To nie w dzisiejszym odcinku. Raz to będziemy robili w następnym odcinku, gdzie będziemy urządzali domek. Ten domek wygląda na razie tak. Dokończony będzie, okna będą dokończone. I wszystko robione będzie na następnym odcinku. Tu boki będziemy jeszcze dorabiali, no więc jak wam odcinek się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i siema.